Izrael zatrzymał flotyllę Sumud, która płynęła do Palestyny z pomocą humanitarną. Na samej tej flotylli byli przedstawiciele Polski, w tym między innymi poseł Rzeczypospolitej Polskiej, który także został zatrzymany przez Izrael. No więc będziemy z wami szczerzy, kiedy jakby dowiedzieliśmy o tym wszystkim, uznaliśmy, że Izrael porwał polskiego posła. No bo wydawało nam się, że w oczywisty sposób zatrzymanie statków, wiecie, tak daleko od swojego brzegu i tak dalej, nie w swoich przybrzeżnych wodach, tylko na, wiecie, no ewentualnie tym pasie strefy wyłącznej ekonomicznej, wytłumaczymy to wszystko dalej, jest w oczywisty sposób no, nielegalne, jest porwaniem i tak dalej. Ale okazuje się, że oczywiście prawo międzynarodowe jest dużo bardziej skomplikowane i nie mówimy tutaj o moralnej stronie, mówimy tu o czysto prawno-międzynarodowej stronie. W tym filmie porozmawiamy o tym, co się stało i porozmawiamy o tym, czy Izrael złamał prawo, czy go nie złamał. No my się skłaniamy do tego, że złamał, ale trzeba przyznać dla uczciwości, że nie jest to aż tak proste i aż tak oczywiste. Do tego porozmawiamy sobie jeszcze o kwestii związanej w ogóle z Palestyną i Izraelem, bo Donald Trump robi rzeczy, które nawet może doprowadzą do jakiejś formy pokoju, więc w sumie warto, żebyśmy o tym powiedzieli. Bez zbędnego uprzedzenia zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasze filmy. Lećmy do materiału. No więc dobra, zacznijmy po kolei. Jak pewnie wiecie, Izrael y, odcina Palestynę od reszty świata tak naprawdę i między innymi częścią tego odcinania Palestyny od reszty świata jest blokada morska. Blokada morska, którą Izrael Palestynie założył. W ramach tego, że oczywiście są ludzie, którzy nie zgadzają się z koncepcją tego, że Palestyna jest odcinana od świata, pojawił się pomysł, żeby tą blokadę morską przełamać, żeby no popłynąć do Palestyny z pomocą humanitarną. I tak narodziła się flotylla Sumud. No i ta flotylla, złożona z no, wszelkiego rodzaju i z bardzo wielu różnych państw, aktywistów, no, ludzi związanych z organizacjami humanitarnymi, ale też polityków, do czego zaraz przejdziemy. Flotylla stwierdziła, dobra, płyniemy do Palestyny, żeby zostawić tam pomoc humanitarną. No i jak powiedzieli, tak zrobili. Wyruszyli w drogę, zaczęli płynąć. Siłą gdzieś tam na koniec się okazuje prawie pięćdziesięciu okrętów popłynęli w kierunku Palestyny. W ogóle po drodze było wiele dziwnych rzeczy, które się wydarzyły, bo na przykład byli atakowani z dronów, tylko nie w takim sensie, żeby ich zatopić z tych dronów. Doszło do uszkodzenia statków i tak dalej, które były potem reperowane w Grecji. Bierzemy w każdym razie do tego, że ta flotyla sobie płynęła, no i wszyscy wiedzieli, że będzie przypał z tym związany, no ale trochę wszyscy zastanawiali się, w jakiej formie ten przypał będzie miał miejsce. No i ta flotylla sobie płynęła, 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 no i znalazła się osiemdziesiąt, mniej więcej osiemdziesiąt mil morskich od brzegu Izraela, od brzegu Palestyny, gdzie została zatrzymana przez izraelskie wojsko, przez izraelską marynarkę wojenną. Ludzie, którzy znajdowali się na pokładach statków, też zostali zatrzymani. No tam byli ludzie z bardzo wielu państw, w tym byli ludzie z Polski, cztery osoby jakby w polskiej delegacji. Przy czym jedną z tych postaci był Sterczewski, czyli polski poseł, prawda? Płynął w ramach tej flotylli, który w ogóle na Instagrama wrzucił film.
Jeżeli widzicie to wideo, to znaczy, że zostałem porwany przez siły okupacyjne Izraela na międzynarodowych wodach podczas pokojowej misji humanitarnej Global Sumud Flotilla. Gorąca prośba, Ustawcie się ze mną i moimi towarzyszami u polskich władz.
No i ogólnie mówią na tym filmie prawdę pod tym względem, że faktycznie zostali zatrzymani ludzie, którzy, prawda, płynęli na tych statkach, zostali przez wojsko izraelskie przejęci. M S Z na razie jesteśmy na etapie, że jednak bardziej podaje komunikaty w stylu tego, że jakby wszyscy są zdrowi, wszystko jest okej, no nikomu nic za bardzo nie grozi w całej tej sytuacji. Tak można trochę wyczytać te komunikaty i oczywiście jesteśmy w kontakcie ze stroną izraelską, nasi dyplomaci pomagają tym osobom, które były zatrzymane i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent skończy się po prostu tym, że wszyscy ci ludzie, nie tylko Polacy, ale ogólnie wszyscy uczestnicy tej ekspedycji po prostu zostaną wysłani do swoich państw tam z pomocą właśnie lokalnych M S Z-ów, nie? W sensie, więc no pewnie tak się to rozwiąże. osiemdziesiąt mil morskich od, no ta flota znajdowała się osiemdziesiąt mil morskich od, no, wybrzeża Izraela, wybrzeża Palestyny. Musicie wiedzieć, że to działa tak w prawie międzynarodowym, prawie morskim, że jakby są takie dwie strefy, to znaczy, że zaraz przy brzegu macie strefę taką waszych wód wewnętrznych, nie? I tam macie praktycznie pełną kontrolę nad tym, co się dzieje, ale macie też wyłączną strefę ekonomiczną, która ciągnie się na dwieście mil od waszego brzegu i to jest takie miejsce, w którym możecie na przykład wyłowić ryby, możecie wydobywać jakieś zasoby, możecie zbudować sobie tam sztuczną wyspę. Inne państwa nie mogą tego robić, ale z drugiej strony jest tam wolność pływania, to znaczy, że każdy może sobie przepłynąć tym miejscem, tylko po prostu no nie może na przykład tam wydobywać ropy. No i biorąc to pod uwagę, dosyć oczywistym wydawać by się mogło, że skoro Izrael zatrzymał, prawda, statki i wszedł na ich teren, zatrzymał ludzi, którzy tam byli, no i ich zabrał, no to de facto ich porwał, no bo to, to nie było tak, że zrobił to na swoim własnym terenie, gdzie powiedzmy, że aresztowanie kogoś jest legalne, jeśli złamał jakieś wasze prawo, tak? Nawet posła R P możecie przecież aresztować, nie wiem, w Danii, w momencie, gdy złamał prawo, no bo tam nie obowiązuje immunitet, prawda, wiecie, no polskiego parlamentu, tam obowiązuje lokalne prawo, nie? No więc jakby gdyby Izrael zatrzymał tych ludzi na swoim terenie, prawdopodobnie, i znowu wyłączamy kwestie moralne, czysto prawnie raczej ciężko byłoby się do tego przyczepić. No ale zrobił to na wodach, no nie tyle może międzynarodowych właśnie, bo to nie są do końca wody międzynarodowe, ale w miejscu, gdzie ci ludzie teoretycznie mogli przebywać. Więc wydawało nam się dosyć oczywistym, że no tak można powiedzieć, że Izrael porwał <laughs> polskiego parlamentarzystę i jest to no absolutny skandal. Wiadomo, tak, porwanie też innych ludzi jest też skandalem, ale wiecie jak to jest, tak? W sensie, no mimo wszystko politycy, którzy aktywnie sprawują urząd, mają jeszcze trochę specjalny status w takich sytuacjach. Jest to jakby no podwójny skandal, powiedzmy. Porwanie normalnych ludzi to jest tylko zwykły skandal, porwanie polityków to jest podwójny skandal. Tak ustalmy. I uważaliśmy, że to jest dosyć oczywiste. Istnieją argumenty przeciwne i kontry do tych argumentów i stwierdziliśmy, że musimy wam je powiedzieć, bo jednak byłoby po prostu nieszczerym z naszej strony, gdybyśmy to wszystko pominęli. Kwestia polega na tym, że Izrael ma blokadę morską nad terytorium Palestyny, czy przy terytorium Palestyny, ma blokadę morską, która w ogóle w różnych formach trwa od dwudziestu lat tak naprawdę. I prawo międzynarodowe dotyczące jakby żeglugi, konkretniej w ogóle dokumenty z Sanremo, mówią, że jeśli chcecie przebić się przez blokadę morską, która jest ustanowiona, twórcy blokady mają prawo was zatrzymać jeszcze zanim do nich dopłyniecie. W sensie nie muszą czekać, aż wiecie, faktycznie zaczniecie ją szturmować. Tylko jeśli mają uzasadnione podejrzenie, jak mają dowody na to, że chcecie Waszym celem jest przebić się przez blokadę morską, to mają prawo was zatrzymać. Nawet mają prawo was zaatakować, jeśli nie poddacie się tym, tym rygorom, żeby się zatrzymać. To jest argument, którym posługuje się Izrael bardzo mocno. Znaczy Izrael twierdzi, że próba przebicia się przez blokadę morską jest nielegalna sama w sobie, więc biorąc to pod uwagę, mieli prawo absolutnie zatrzymać te statki. No i to by sugerowało, że nie porwali polskiego posła, tylko legalnie go zatrzymali, nie? To jest jednak duża różnica. Przy czym, żeby nie było, Izrael robi ten argument, ale no są argumenty, które kontrują ten argument, też żeby było to jasne. Tylko nasz problem jest taki, że no nie jesteśmy na tyle ekspertami w prawie międzynarodowym, żeby uznać, kto tutaj ma rację. Aczkolwiek kontrargumenty, nie ukrywamy, nas przekonują. Bo są takie dwa główne tak naprawdę. Pierwszy wydaje nam się najbardziej oczywisty i on w pewien sposób, przynajmniej w naszej opinii, trochę chyba zamyka tą dyskusję. To znaczy, jeśli blokada morska jest ustanowiona po to, żeby zagłodzić populację cywilną, ta blokada z definicji jest nielegalna i tak dalej, więc wydaje się, że po prostu można sobie wtedy ją przebijać i nie mają prawa cię zatrzymać. Czysto zgodnie z prawem. Tu Izrael oczywiście tłumaczy, że absolutnie nie po to jest ta blokada i my wpuszczamy pomoc humanitarną do Gazy, więc o co w ogóle chodzi? No ale co do zasady wydaje się, że jednak można robić argument, że jednak populacja cywilna w Gazie jest głodzona, co sugerowałoby, że można przebijać się przez blokadę, żeby dostarczyć im leki, żywność i tak dalej, i tak dalej. Więc w naszej opinii to jest dla nas przynajmniej argument, który tłumaczy nam, że nie, to zrobił Izrael, jest nielegalne. Ale jest też druga kwestia, to znaczy, czy nawet jeśli założylibyśmy na chwilę, że to się nie dzieje w Palestynie, że w Palestynie nie ma głodu, to czy ta blokada w ogóle jest legalna? I tu pojawia się wiele pytań, no bo w sumie czy Izrael legalnie okupuje Palestynę? I znowu, nie mamy na myśli etycznie okupuje Palestynę, tylko czy legalnie okupuje Palestynę. Wiecie, okupowanie państwa to jest rzecz skodyfikowana w międzynarodowych przepisach po drugiej wojnie światowej, jak trzeba było wymyślić, jak to legalnie robić, żeby Niemcy okupować. To jest rzecz, nie? No i pytanie brzmi, czy Izrael okupuje legalnie Palestynę, bo był wyrok, że w sumie nielegalnie okupuje Palestynę, to były tylko rezolucje, więc one nie mają mocy prawnej. Jest to skomplikowany przedmiot, do tego wszystkiego w sumie, czy Izrael może okupować państwo, którego nie uznaje, że istnieje, więc w sumie z jego perspektywy nie okupuje państwa, więc kogo w sumie okupuje i czy można okupywać coś, co nie jest państwem, przynajmniej w twoim własnym rozumieniu. Kolejne pytanie, które jest dobrym pytaniem, czy ta blokada jest tak w ogóle legalna, nie? Tak, tak w ogóle pomijając już wszystko, to to jest osobna kwestia, no bo jeśli nie jest, to, to nie stosują się te wszystkie przepisy dotyczące tego, że można sobie zatrzymać statki, które mają ją przebić. Sytuacja jest ultra skomplikowana i jakby są faktycznie argumenty z prawa międzynarodowego na to, czy to było legalne, czy nie było legalne, a jest to o tyle ważne, że jeśli chcemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy Izrael porwał polskiego posła, to to trzeba by rozstrzygnąć to, no bo jeśli zrobił wszystko legalnie, to czy nam się to podoba, czy nie, nie porwał go. Jeśli jednak zrobił coś nielegalnie, a do tej opcji my się przychylamy, szczerze powiedziawszy, przez to, co wam powiedzieliśmy, wydaje nam się, że można absolutnie powiedzieć, że tak, Izrael porwał polskiego posła, co jest dosyć sporym skandalem, uważamy jednak. I wymagalibyśmy od jakby, no wiecie, jakiegoś M S Z-u i jakby polski, polskiej polityki trochę mocniejszej reakcji, chyba, jednak mimo wszystko. Wydaje się, że raczej większość głosów jest oburzonych, chociaż do polski rząd tak, pod Koalicja Obywatelska na przykład, nie, tak jednak trochę no zachowawczo, zachowawczo wszystko zagrywa, co też do pewnego stopnia rozumiemy, musimy przyznać, ale nie zmienia to faktu, że jednak, no jeśli uznamy, że Izrael porwał polskiego posła, to chyba jednak trzeba by przyjąć trochę ostrzejszy język, nie? Naprawdę hardkorowa sytuacja, ale jakby to jest taka rzecz, która teraz wydarzyła. Zróbmy sobie od razu update dotyczący kwestii w ogóle Izraela i Palestyny, jak już jesteśmy na tym temacie. No więc Donald Trump wyszedł ze swoim dwudziestopunktowym planem dla Izrael-Palestyna, prawda? Wyszedł z tym planem. Donald Trump jest tym swoim peacemaker era i, prawda, jeździ po świecie, zakańcza konflikty zbrojne. Niektóre takie, o których nawet zainteresowani nie wiedzieli, bo na przykład ogłosił, że zakończył między Kosowem a Serbią, gdzie i Kosowo, i Serbia były trochę zaskoczone, że obecnie były akurat w konflikcie, o którym trochę nie wiedziały, no ale dobra, Donald Trump, prawda, robi rzeczy. Wyszedł z nową propozycją. Jakby wiecie, trzeba pamiętać, że jeśli chodzi o te propozycje pokojowe dla Palestyny i Izraela, to było tego już dużo, tak? Bo było od wcześniej też Trumpa zresztą, który proponował, że, prawda, można zbudować w Palestynie Rivierę, przekształcić ją w ośrodek turystyczny, przez plan Izraela, żeby zrównać Palestynę z ziemią jako potencjalne zakończenie tego konfliktu. Przynajmniej tak nam się wydaje, patrząc na to, co robią. Czy też jakby pomysł państw regionu, które na przykład miały taki pomysł, żeby stworzyć taki rząd techniczny, którym one będą zarządzać, który będzie zarządzał Palestyną, żeby przywrócić pokój i tak dalej, nie? No i wszystkie te plany, poza tym drugim w sumie pod wieloma względami, pełzły na niczym. Tutaj głównym problemem jest to, że Hamas dalej ma dwudziestu zakładników, którzy są żywi, no a Izrael chce ciała zakładników i tych żywych zakładników odzyskać za wszelką cenę, czy jednocześnie tym, że też ewidentnie chce po prostu bombardować Palestynę, mam wrażenie, że można to po prostu powiedzieć. No a jakby Hamas żąda też całkowitego wycofania się wojsk izraelskich z Palestyny, co też jakby no, z oczywistych powodów Izrael nie jest, nie chce na to pójść. No i to jest problematyczne, no bo są takie rzeczy, które są w pewien sposób zrozumiałe, że te strony tego oczekują, to nikt nie jest gotów jakby pójść tutaj na kompromis, nie? Więc jakby to jest ta taka główna część, która jest problematyczna. No i wychodzi Donald Trump, no i ma te swoje dwadzieścia postulatów. Nie będziemy wam przytaczać wszystkich, przytoczymy wam te takie jakby najważniejsze, które pokazują, o co chodzi w rozwiązaniu, które jest zaproponowane. Ale z drugiej strony wydaje się, że coś trzeba zrobić i Izrael, który po ostatnich wydarzeniach, między innymi tym Katarze, o którym mówiliśmy teraz, prawdopodobnie to, co się wydarzyło z tą flotyllą, też jakby jak, w jakiś sposób może temu pomóc. To czuję, że jednak może chyba no naprawdę bardzo traci na tej arenie międzynarodowej i już jakiekolwiek wsparcie dla Izraela w tym momencie to jest bardzo rzadka rzecz i już tylko chyba Stany Zjednoczone stoją po ich stronie. I być może no Bibi stwierdził, że dobra, może trzeba zacząć myśleć o jakimś potencjalnym kompromisie. No i nie będziemy wam przytaczać oczywiście wszystkich dwudziestu punktów, ale przytoczymy takie parę najważniejszych, które pokażą wam, o co Trumpowi mniej więcej chodzi. Więc te punkty Trumpa zakładają, że Hamas ma zwrócić wszystkich zakładników, w zamian Izrael ma wypuścić więźniów palestyńskich z więzień. Jeżeli obie strony zaakceptują plan, to Izrael ma wycofać swoje wojska za wyznaczone linie, przynajmniej do czasu przekazania zakładników i oczywiście wstrzymać działania wojenne. Wojownicy Hamasu, którzy złożą broń, dostaną amnestię i będą mogli opuścić strefę Gazy i po prostu, wiecie, no, wylecieć gdzieś indziej, ale sama organizacja Hamas zostanie odsunięta od władzy w Palestynie. Władzę w Gazie mają przejąć wykwalifikowani Palestyńczycy pod zarządem międzynarodowym, który miałby być złożony, to jest naprawdę ciekawe, z Donalda Trumpa, Tony'ego Blaira, czemu Tony Blair nie wiemy tam, oraz jakby no innych państw arabskich. To jest taka kwestia jakby stworzenia tymczasowego rządu, który ma zostać zamieniony potem na rząd palestyński, jeśli tam już sytuacja się ogarnie. No ale po prostu Palestyna ma być rządzona przez taką międzynarodową radę właśnie, która będzie w jakiś sposób jakby rządzić tym, tym, tym obszarem, przynajmniej przejściowo. A do tego Stany Zjednoczone i państwa arabskie wyślą misję stabilizacyjną do tego regionu, żeby pilnować porządku, szkolić policję palestyńską, no i ogólnie, prawda, żeby tutaj dbać o to, żeby te postanowienia tego pokoju cały czas działały i cały czas były, były respektowane. No i wiecie, ten plan jest konsensus wśród ekspertów, jest najambitniejszym planem, jeśli chodzi o Izrael, Palestynę, Od lat dziewięćdziesiątych i jakby no, konferencji w Oslo. Wydaje się, że jest to szalenie ambitny plan. Plan, który prawnie nie może się zrealizować w całości, bo jest zbyt ambitny, żeby to się stało, ale nawet gdyby udało się zrealizować jakiś w ogóle procent tego wszystkiego, to i tak byłaby to dosyć duża jakościowa zmiana. Wydaje się, że jest to pierwszy od dawna jakiś taki pomysł, do którego jest szersza koalicja i zgoda na to, żeby to wprowadzić wśród wszystkich graczy regionu, bo i państwa arabskie właśnie są w sumie zainteresowane tym i wyrażają na to zgodę, wyrażają poparcie. Turcja czy Katar biorą w tym wszystkim udział, to jest o tyle ważne, że są państwa bardziej wspierające Bractwo Muzułmańskie, które jest jakby takim origin story Hamasu, więc presja na Hamas jest wywierana też w ten sposób. Co no jakby wiecie, też z perspektywy Hamasu może być takie, że zmusi ich trochę do tego, żeby też go przyjęli. Też Hamas dostał siedemdziesiąt dwie godziny na podjęcie decyzji, więc faktycznie no jest to jakaś presja czasu. Z tej strony wydaje się, że faktycznie jest to dosyć mocna presja, która jest nałożona na stronę palestyńską, żeby się na to zgodzić. Pytanie jak z Izraelem, no bo Izrael to jest, to jest trochę trudniejsza sytuacja, nie? No bo zmusić do czegoś Izrael jest trochę trudniej i czy będzie to możliwe? Bo co ciekawe, Izrael teoretycznie już się w ogóle na to zgodził. Izrael stwierdził, że okej, dobry plan, tylko że Netanyahu tak mówi zewnętrznie, a wewnętrznie wydaje się, że już mówi o tym, że wojska izraelskie to wcale się nie wycofają, tylko tak naprawdę zrobimy jakby taki obszar, w którym one dalej będą stacjonować i tak dalej, więc to się jeszcze nawet nie zaczęło, a Netanyahu już jakby zmienia i olewa postanowienia tego wszystkiego. Przy czym Ben Gvir i Smotrich to już zapowiadają, że wyjdą z koalicji, jeśli ten plan się zrealizuje, więc pytanie brzmi, czy Netanyahu będzie w stanie to wprowadzić, czy nie będzie w stanie tego wprowadzić, sobie skalkuluje, że może jednak jeśli to zrobi, to straci władzę, więc może nie warto. To są oczywiście bardzo otwarte i bardzo problematyczne kwestie, ale wydaje się po prostu, że coś się faktycznie ruszyło i jakiś taki bardziej realny, realistyczny plan zaakceptowany przez więcej państw niż tylko, wiecie, ktoś nagle wysunął jakąś propozycję, wszyscy inni mówią nie, nie zgodzimy się na to. Został stworzony. Trump teraz jest w tym momencie, że chyba będzie na to naciskał i puszował, więc jest jakaś szansa, że ten konflikt być może zostanie rozwiązany w ten sposób. Też szczególnie, że jak się spojrzy na Izrael, już naprawdę mało kto wspiera Izrael, nie? A też na przykład pamiętacie, jak była ta cała inba z Katarem, o której wam mówiliśmy, w której to Izrael zaatakował Katar rakietami, żeby zaatakować przywództwo Hamasu, które tam było w tym momencie. Na przykład okazało się, że faktycznie Kataru nie wolno atakować i Stany Zjednoczone zmusiły Netanyahu do tego, żeby zadzwonił do Kataru i powiedział, że przeprasza bardzo i to się więcej nie powtórzy. Jest to oczywiście bardzo absurdalna sytuacja, w której jakby po ataku rakietowym po prostu dostał karę przeprosić, ale i tak, nie? Byli w stanie go do tego zmusić. Małe zwycięstwo, mamy tego pełną świadomość, ale, ale, ale wiecie, mimo wszystko pokazuje to, że jest jednak jakiś wpływ na Izrael w tym momencie i że Izrael być może, być może czuje, że nie jest w stanie ciągnąć tego w nieskończoność i że jak tak dalej pójdzie, to już nigdy nie zostanie wpuszczony na żadną rozmowę międzynarodową i wszyscy będą ich traktować jako państwo terrorystyczne i tak dalej. Być może, być może Izrael jakby jest już powoli gotowy na to, żeby, żeby jakoś to wszystko zakończyć. Mamy taką nadzieję. Mamy nadzieję oczywiście, że konflikt w Palestynie będzie się w stanie jakoś zakończyć. Zobaczymy, czy plan Trumpa zadziała i zobaczymy, czy będzie w stanie przekonać do niego Palestynę i Izrael. Ale tak, no w sensie nie zmienia to wszystko faktu, że naprawdę zrobiliśmy film o tym, że Izrael porwał polskiego parlamentarzystę. Dziwne czasy, dziwne czasy, w których żyjemy. A jak chcecie być na bieżąco z dziwnymi czasami, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie widać nasz film. Nasze nic tylko polecamy, serdecznie polecamy, serdecznie polecamy, serdecznie polecamy, serdecznie polecamy, dla was. Cześć.